Dobra robota, Ted.
Myślisz, że może nie jestem chodzącą porażką?
Co?
Porażką to będziesz, jak się poddasz. A, właśnie. Chciałabym, żebyś się z kimś spotkał.
Widzisz ten profit?
Queen sprawi, że wrócisz na właściwą ścieżkę.
Jeszcze to mi nie wczytało.
Skraca czas odnowienia zdolności o 40%. Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie przetestujemy nowego bohatera wraz z nowym profitem. Do zdobycia jest z nowego questline'a nietrafione zabawki. Tu jak sobie przejdziecie, macie do wykonania łącznie 7 zadań i słuchajcie, naprawdę warto, bo do zdobycia oprócz postaci mamy do zdobycia także topowy profit drużynowy. Zaraz wam wszystko pokażę co i jak. Przechodząc do buildu, to mamy nową postać, nazywa się Jilly Szklanka. Postać pod misia. Misiu ma 100% szansy na trafienie krytyczne przeciwko nowym celom oraz 5% ryzyka zepsucia się. Zepsuty misio namierza nowy cel po każdym strzale i razi pobliskiego wroga, zadając mu 51 punktów bazowych obrażeń od energii. Porażone cele zadają otaczającym je wrogom 51 punktów bazowych, to samo. Czyli mamy taką małą obszarówkę, która tam zadaje obrażenia od energii. I oczywiście tutaj fajnie by było, gdyby te 5% szansy na zepsucie się tego miśka jak najczęściej działało. Żeby ten misio cały czas cele zmieniał, żeby cały czas były te trafienia krytyczne. Dalej mamy, słuchajcie, super nowy profit drużynowy Wesołych Świąt. Skraca czas odnowienia zdolności o 40%. Nieważne, czy to gramy pod misia, pod jakąś wieżyczkę elektryczną, czy smocze cięcie, to będzie naprawdę kozak premia. Na pewno jedna z najlepszych obecnie w całym ratowaniu. Build, jaki tutaj sobie, to typowo pod miśka, czyli zwiększenie obrażeń o 30%, obrażenia zdolności o 37,5, zależnie od ubytku zdrowia. Zwiększony zasięg o 2 pola, plus im dalej misio się znajduje, tym większe obrażenia zadajemy. Lasery z oczu zadają obrażenia od energii i wydłużenie czasu trwania misia o 4%. Postać wydaje się i testowałem ją, jest naprawdę dobra. Także przechodzimy teraz na mapkę 140 i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na misji. Ja się zbiłem do 30% HP, żeby jak najwięcej premii od Willow zdobyć. Zobaczmy, jak ten misio spoko bije. O, tutaj pięknie. Akurat chyba te 5% siadło.
Także bardzo fajnie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy mały obóz. Sobie go obudzimy. Dawaj, misiu. Ej, kurde, często to siada. Widzieliście to? Te 5% niby? To jest za każdym strzałem oddanego przez misia. I wtedy to w miarę szybko się to może nastakować. No, skrócenie czasu odnowienia. O, tu jest gruchotacz. Chodźcie. Dobra. Dawaj, misiu. Kurde, i znowu te kryty zaczęły siadać. No i jest właśnie taki błąd, zauważyłem. Niby mi się do nich strzela, a często właśnie pustaki się w ogóle nie ruszają. Dobra, 6 sekund. Wrzucamy jeszcze raz. O, widzicie? Nic się nie rusza. O, teraz siadło te 5%. No na gruchotacza to wiadomo. Obrażenia fizyczne. Znaczy jak strzelę do niego. O, teraz się obudził. Dobra, czyli co? Gramy teraz meta pod misia. Pustaki się nie ruszają i nawalamy do nich z misiów. Dobra, znalazłem kolejny obóz. Pobudka. I od razu znowu mi siadło, nie? 5%. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co, ale no cały czas mi siada te 5%. <laughs> Za pierwszym razem, jak odpalam jakiś obóz. A gruchotacza nie będę bił. Lecimy dalej. Dobra, tu mamy większą grupę. Chodźcie. Jak najwięcej, żeby ich zgarnąć. O, jeszcze tam są. Pobudka.
Dobra, dawaj, teraz zaczynamy zabawę. O, i znowu 5% siadło. Bardzo ładnie. Kurde, padnę. Nie no, ładnie, mi się ładnie czyści, kurde. Czekajcie, czekajcie. Jeszcze tu jestem. Ale tamci nie przyszli, czemu? Patrzcie tutaj. Dobra, te beczki niech sobie powybuchają. Same grubasy widzę. Kurde, to czy ja to... O, teraz znowu siadło. Ta premia od Willow jednak jest dosyć ważna, żeby się zbić do tych 30% HP, ale to można grać nawet w taki sposób, że tam budujemy sobie, obudowujemy jakiś tam balon, czy atlas, czy cokolwiek. Odpalamy misję, stajemy na atlasie i rzucamy co chwilę tego miśka tak naprawdę. Jeszcze też gdybym był w ekipie, to te obrażenia by były mocno zwiększone. O. Nie no, fajnie, fajnie. Ładnie te kryty siadają. Myślałem, że to będzie rzadziej, ale dosyć często to wchodzi. Też można by się pokusić o łuk plazmowy, jak on wali z oczu tymi laserami i jak te 5% się odpali, to tak samo łuk plazmowy powinien wtedy zadziałać. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę i zapraszam na kolejne odcinki. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.